Hejka, hejka, witam Was serdecznie na kanale Świat Majstra. W dzisiejszym odcinku chcę Wam zaprezentować kamerkę zakupioną przez sklep Temu. Jest to kamerka chińska, ale jest bardzo dobra, jeżeli chodzi o monitoring, i chcę Wam pokazać, co znajduje się w zestawie, w jaki sposób ją podłączyć, żeby działała, jakie ma funkcje, co i jak. Więc zaczynamy. Kamerka przychodzi do nas w takim pudełeczku. Pudełko może się różnić od siebie wyglądem, bo ja już zamawiałem ogólnie takich kamer 3 sztuki i mam podłączone jako monitoring mojej posesji. Sprawuje się bardzo dobrze. Tutaj macie pudełko. Dobrze, otwieramy. Zobaczmy, co znajduje się w środku. W środku jest karteczka z instrukcją, oczywiście po chińsku, z kodem QR służącym nam do uruchomienia aplikacji do sterowania tej kamerki. No i dalej mamy samą kamerkę. O, również na kamerce jest kod, który nam będzie potrzebny do skonfigurowania jej z oprogramowaniem. O, tak wygląda. Tu z tyłu mamy mocowanie, żeby można było przymocować tą kamerę. Tutaj mamy głośniczek i dwie anteny do Wi-Fi, bo jest to kamera sterowana przez Wi-Fi. No i jeszcze w pudełku mamy kabel do podłączenia i tu oczywiście folijka, w której była kamera wrzucona, i wkręty z kołkami oraz powinien być jeszcze tutaj taki kluczyk. O, jest. I kluczyk, którym można tutaj otworzyć miejsce na kamerze, bo tutaj mamy te miejsce na kamerze. I tu otwieramy i tu w środku znajduje się miejsce na włożenie karty pamięci. Najwięcej można tu włożyć kartę pamięci o pojemności 128 i karta, jaka tu wchodzi, to jest karta SD. I tutaj ten Śrubokręcik, czy jakby albo szpikulec, jak to chce nazwać, tak nazwie, służy do tego nam, żebyśmy mogli zresetować tą kamerę. Dobrze. W zestawie nie mamy tylko zasilacza, który nam jest potrzebny, żeby zasilić tą kamerę prądem, ale tu wystarczy mały zasilacz taki jak mamy w ładowarkach do telefonu. Ja nie będę używał tego kabla, gdyż mam tutaj kabelek już, do którego podłączę tą kamerę. O, zaraz wepniemy. Kamerę mamy już podłączoną do prądu. O, tak jak możecie zauważyć, kamera nam się uruchomiła. Za chwilę nam obróci się. O, to jest kamera obracana 360 stopni. O, i z powrotem nam wraca do tego miejsca, w którym była.
Camera starts up. Wait for user config.
O, i kamera nam powiedziała config, żebyśmy ją skonfigurowali. Dobrze, potrzebny nam jest program do obsługi tej kamery, więc bierzemy telefon, włączamy aparat, namierzamy kod QR.
Camera starts up. Wait for user config.
Będzie teraz do nas przemawiała. O. I tutaj mamy teraz przejdź do strony. O. Przechodzimy do strony. Aplikacja, która jest do sterowania, nazywa się iCam 365 i ściągamy ją z Google Play.
Camera starts up. Wait for user config.
OK. Mamy iCam 365 i bierzemy zainstaluj.
Tu pominiemy konfigurację konta, bo nam jest to niepotrzebne.
Camera starts up. Wait for user config.
Wiecie co, wezmę ją na chwilę, wyłączę, bo będzie nam co chwilę gadała. Włączymy ją dopiero później, jak będziemy ją konfigurować. Nie teraz. O, i tutaj mamy, ściąga nam się oprogramowanie z Google Play iCam 365. 28%. Dobra, jak to się zainstaluje, widzimy się za chwilę. Dobrze, ja jestem z powrotem. Aplikacja nam się zainstalowała, pobrała, więc naciskamy otwórz. Otwiera nam się aplikacja. Witamy i akceptujemy warunki umowy, polityki. Zgadzam się. I teraz mamy, że możemy się zalogować przez Google, przez Facebooka bądź przez e-mail lub telefon. I jeszcze zaloguj się przez LINE. I tak, zaloguj oznaczenia. I tutaj zalogowano oznaczenia, że zgadzasz się na warunki zawarte w umowie. To zaznaczamy ptaszek i w moim przypadku zalogujemy się przez Facebooka. Albo nie, zalogujemy się na tym telefonie przez Google. Logowanie. Wybieramy konto Gosia i przeszliśmy do programu, do oprogramowania. I teraz naciskamy kliknij, aby rozpocząć dodawanie urządzenia. Naciskamy plus i teraz mamy, żeby zezwolić aplikacji na używanie.
Zeskanuj kod QR na obudowie urządzenia.
O. I tak jak nam mówi, musimy zeskanować kod QR z urządzenia, ale na tą chwilę weźmiemy ją, załączymy, żeby już była włączona. O. Teraz nam się będzie obracała, tak jak wtedy.
No, obracaj się do góry i znowu wróciła do tego momentu.
Camera starts up. Wait for user config.
OK. I tutaj na kamerze mamy ten kod QR do zeskanowania. Bierzemy telefon i najeżdżamy na ten kod i go skanujemy. I teraz piszę rozpoznawanie urządzenia. Zezwalamy aplikacji podczas używania.
Wybierz sieć Wi-Fi dla swojego urządzenia, wprowadź hasło Wi-Fi i kliknij Dalej.
Camera starts up.
O.
Wait for user config.
I teraz tak. Niezbędne jest ustalenie Twojej lokalizacji, aby sprawnie dostosować urządzenie. I piszę tutaj przejdź do aktywacji. Po przejściu do aktywacji naciskamy dostęp do lokalizacji. Cofamy wstecz. Dobrze. Wybieramy teraz sieć, do której będzie podłączone. U mnie będzie to TP-Link. I wprowadzamy hasło.
Pokaż kod QR kamerze urządzenia.
O, i teraz tak jak nam tu mówi, musimy naszej kamerze pokazać ten kod QR. Pokazujemy.
Camera starts up. Wait for user config.
Powiedziało nam. I teraz słyszymy sygnał wypowiedziany przez urządzenie. Naciskamy dalej. A trzeba zaznaczyć tutaj, że usłyszałem i naciskamy dalej.
Proces zajmuje około 2 do 3 minut. Spróbuj maksymalnie zbliżyć do siebie router, telefon komórkowy i urządzenie.
Camera starts up. Wait for user config.
I teraz czekamy, aż nam się skonfiguruje sieć. I tutaj nam się ukazało, że dodano i pisze wprowadź nazwę urządzenia i zacznij używać. No to my sobie tutaj wpiszemy na przykład samo R. I teraz zaznaczamy ukończono.
I co nam się pojawi? I tutaj mamy wypróbuj darmowe przechowywanie w chmurze, koniecznie z utratą obrazu spowodowaną awarią karty pamięci lub kradzieżą aparatu. I rozpocznij 30-dniową wersję, ale my tego nie chcemy. No i teraz mamy tutaj już nasze urządzenie, które się dodało i naciskamy tutaj i mamy pokazane, o proszę bardzo, tu macie pudełko. O. Na razie ja tą kamerą ruszam, ale postawmy ją sobie tak. O. A i tutaj piszę, że gdy odległość między telefonem komórkowym a urządzeniem jest zbyt mała, może być słyszany wyjący dźwięk, bo im dalej, tym lepiej. Musi być odstęp od telefonu i kamery 3 metry, bo ta kamera ma wbudowany mikrofon. Naciskam wiem i teraz tutaj mam właśnie ten mikrofon. A, musimy zezwolić. Naciskam. O, i mówię do Was przez kamerę. O, tak, mogliście zauważyć, było za duże sprzężenie. I tutaj macie sterowanie tą kamerą. O, kamera nam się przewróciła, ale możecie zauważyć, że nią obracam do góry, do dołu, na boki. O, teraz idzie nam do góry. No i tutaj na monitorku nam się wyświetla. I tutaj naciskamy, żeby odblokować, żebyśmy mogli słyszeć głos.
Odblokować, żebyśmy mogli słyszeć głos.
I teraz do Was mówię i słyszycie to wszystko, to co się dzieje z otoczenia, to co zbiera kamera.
I teraz do Was mówię i słyszycie to wszystko, to co się dzieje z otoczenia, to co zbiera kamera.
Dobrze, wyłączmy sobie to.
Dobrze, wyłączmy sobie.
I tutaj mamy zbliżenie na tym, o, zoom tak zwany. O, wezmę ją, ustawię tak i tu macie, widzicie, bardzo blisko widać pudełko.
Co dalej jest tutaj w obsłudze tej kamery, w tej aplikacji? Tutaj sobie możecie odtworzyć nagranie z danego dnia, z danego czasu, sprawdzić, co Wam się nagrało, czy ktoś próbował Wam się włamać na posesję, jak was nie było. I tu piszę brak karty pamięci, no bo ja nie mam włożonej do tej kamery karty pamięci. Co my tu jeszcze mamy za funkcję? Tutaj mamy takie, a tu jak naciśniemy ten telefon, to nam się wyświetli na cały ekran widoczność. Cofnijmy to i klikając tutaj na obraz mamy takie trzy kropeczki. Klikamy na te trzy kropeczki i przechodzimy tutaj do... Aj, ta ostrość. O, przechodzimy tutaj do ustawienia, często przeglądane pozycje, kalibracja obrotów przechylenia. My nie będziemy tutaj naciskali żadnej kalibracji, przejdziemy do ustawień. A w ustawieniach mamy tak, nagrywanie w chmurze nie jest włączone, bo to jest do opłacenia, ale nie potrzeba nam, gdy mamy kartę pamięci. Tutaj jest również do opłacenia super rozpoznawanie, też jest to płatne, ale my tego nie potrzebujemy. Ustawienia audio, udostępnienia komuś innemu tej kamery, żeby miał też wgląd na swoim aparacie. Ustawienia nagrywania, ustawienia obrazu, ustawienia oświetlenia, karta pamięci, ustawienia powiadomień i ustawienia wykrywania. Naciśnijmy ustawienia audio i tu mamy ustawione, że działa nam, że mamy włączony mikrofon. W następnym mamy udostępnij. To tak jak Wam mówiłem, możemy udostępnić innemu użytkownikowi, żeby miał wgląd na tą kamerę. Na przykład jak my mamy tą aplikację i zainstalujemy tacie czy mamie tą aplikację, żeby również miała wgląd na tą kamerkę. Następnie przejdziemy do ustawień nagrywania. W ustawieniach nagrywania mamy do ustawienia opcji Full HD bądź samo HD. W jakim formacie ma nam nagrywać? No my tu mamy ustawioną Full HD, tą najlepszą.
I nagrywanie zdarzeń, czyli w nagrywaniu zdarzeń możemy ustawić, żeby nagrywało przez cały dzień. Nagrywanie samych zdarzeń, czyli jak wykryje jakiś ruch, bądź wyłączyć całkowicie, nagrywanie zostanie wyłączone. Ja mam ustawione w swoich kamerach, żeby mi nagrywało przez cały dzień, ale to każdy sobie ustawia jak chce. Dobrze, anulujemy to. Cofniemy i teraz ustawienia obrazu było, ustawienia oświetlenia. Oj, nie to wcisnąłem. Ustawienia oświetlenia. W ustawieniu oświetlenia mamy coś takiego jak inteligentny tryb, czyli że automatycznie włącza podczerwień, gdy światło jest słabe i przełącza białe oświetlenie, gdy wystąpi zdarzenie. Czyli po prostu jak kamerka wyczuje jakiś ruch, to w nocy włączy się światło białe, zaświecą się LEDy. Tryb podczerwieni, kolorowy obraz, gdy światło jest nocne, czarno-biały obraz w trybie podczerwieni, gdy światło jest słabe. I ostatni tryb, tryb pełnego koloru, zawsze włącza światło wypełniające, gdy światło jest słabe. Z każdą z tych opcji możemy sobie włączyć. Dobrze. Teraz przejdźmy, weźmy wstecz i przejdźmy do karty pamięci. W karcie pamięci nie znaleziono karty pamięci, ale jeżeli jest karta pamięci, no to możemy tutaj wyświetli nam się, ile jest zapisanego filmu na tej karcie pamięci i w każdej chwili możemy zresetować tutaj bądź usunąć dane z karty pamięci. I co nam zostało dalej? Ustawienia powiadomień. W ustawieniach powiadomień mamy coś takiego jak włączenie powiadomień i czy ma wykrywać tylko ruch, czy może wykryć dźwięk albo ludzi. Ja mam ustawione, żeby wykrywało ludzi, a ruch i dźwięk mam wyłączony. I teraz tak, interwał powiadomień, czyli powiadamiać ma nas na telefon ta kamera przez, i tu mamy do wyboru tryby, po jednej minucie, po 3 minutach, po 5 minutach, po 10 czy po 30. Ja mam, żeby po minucie mi dało znać o tym, że kamera wykryła ruch. Cofnijmy. I teraz mamy okres nie przeszkadzać. No to naciskamy to, żeby na przykład nam nie przeszkadzała kamera, nas nie informowała o żadnym powiadomieniu.
I ostatnie było właśnie te wykrywanie, a nie, ustawienie powiadomień, a teraz ustawienia wykrywania. I tutaj mamy, żeby wykrywaj tylko zmiany na ekranie, czyli żeby wykrywała tylko zmiany na ekranie, bądź wykrywaj obraz i dźwięk. I czułość wykrywania jaka ma być, czy ma być wysoka, średnia czy niska. Ja mam ustawione u siebie wysoka. I teraz ustawienia obrazu, czyli tutaj zaznaczamy, jaki obszar ma wykrywać. Czy ma wykrywać cały obszar, czy tylko daną część tego obszaru. I tutaj mamy tak, resetuj obraz, jedynka, zwiększ lub zmniejsz obraz klikając na ekran, dwójka, czerwony obszar to obszar alarmu monitorowania, a pełny ekran zostanie wykryty po zrestartowaniu. No i tutaj, tak jak Wam mówiłem, właśnie zaznaczamy te obszary, że na przykład zaznaczamy, żeby tu, tu, tu nie było tego kawałka widać i naciskamy zapisz. I wtedy, o, konfiguracja przebiegła pomyślnie i wtedy ten obszar, co zaznaczyliśmy na czerwono, on nie będzie wykrywany. Dobrze, cofamy dalej wstecz, wstecz, ostrzegawcza wiadomość, wyłącz. A i jeszcze dalej mamy menu, bo nie przesunąłem palcem. Ostrzegawcza wiadomość głosowa, czyli możemy tutaj włączyć, naciśnijmy włącz i tutaj mamy ustaw wiadomość głosową i tutaj możemy wziąć dzwonek domyślny, czyli na przykład taki sygnał, bądź coś takiego.
Jesteś w strefie monitorowania. Strefa alarmowa. Opuszczaj jak najszybciej.
O, mamy takie słowa, nagrania. Weźmy sobie na przykład cześć, witamy.
Cześć.
Cześć.
Witamy.
Witamy.
O, i kamera, jak wykryje ruch, informuje nas takim tekstem cześć, witamy. Można również nagrać, dodać swój własny tekst. Tutaj mamy dodaj. Musimy jak zawsze zezwolić. No zezwól. I tu trzymając nagrywamy. O, na przykład nagramy witaj na kanale Świat Majstra. I tutaj naciskamy, żeby nam odsłuchało, ale my już dodamy zapisz.
I gdzie nam jest? A, gdzie jest ten nasz dźwięk? O, i tutaj jest ten nasz dźwięk. Naciskamy, żeby nas tym dźwiękiem informowało. Teraz naciskamy, żeby nam odczytało.
Nagrywamy. O, na przykład nagramy Witaj na kanale Świat Majstra.
Nagrywamy. O, na przykład nagramy Witaj na kanale Świat Majstra. No. I tutaj nam powiedziało ten nasz tekst, który nagraliśmy. Dobrze. Cofnijmy się dalej i teraz mamy dalsze ustawienia. W dalszych ustawieniach mieliśmy już ustawienia powiadomień, ustawienia wykrywania, ostrzeganie wiadomości głosowej, to już też pokazywałem, inteligentne śledzenie. To ja też mam włączone, żeby właśnie inteligentnie nam śledziło, czyli śledziło nam ruch. Nie tylko, że wykryje coś, ale i za danym obiektem podążało. Kamera podążała. Cofamy. I tutaj ustawienia AL to jest tak zwany opiekun, czyli możemy sobie wykupić opiekuna, czyli na przykład możemy jakąś firmę ochroniarską, która nam będzie dostawała ona informacje i wtedy ona będzie dzwonić, na przykład ochrona, możemy się dogadać tak z ochroną, że ochrona będzie dzwoniła do nas, informowała, że kamera wykryła jakieś zdarzenie i czy mają interweniować, czy nie. Dobrze, cofnijmy dalej. Opiekun, inne ustawienia, czyli zresetować urządzenie. Czyli tutaj jak naciskamy resetuj urządzenie, klikamy i nie będę klikał, ale jak klikniemy, to czekamy jakiś czas i kamera jest resetowana do ustawień. No i żeby nam kamera cały czas działała, to musimy mieć podłączoną ją do zasilania przez zasilacz i kabel dołączony. No ja tutaj musiałem sobie dokupić kamerę, nie kamerę, tylko kabel, bo potrzebowałem dłuższy. No i cały czas musi mieć ta kamera dostęp do Wi-Fi, naszego Wi-Fi, żeby ta kamera działała. I tak właśnie wygląda ta kamerka z Temu zakupiona. Jestem zadowolony z tej kamery. Bardzo ładnie wykrywa ruch, dobrze działa, informuje nas.
No i co, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, a Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentowania, łapek w górę, co pozwala mi poszerzyć grono moich odbiorców. No i również zapraszam Was serdecznie na mój drugi kanał, kanał o nazwie Świat Akwarysty. Dobrze. Pozdrawiam Was i do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.